Trener drużyny piłkarzy ręcznych MOSiR Arcom Bochnia. Rozmawiamy w przededniu rozpoczęcia nowego sezonu 2012-2013 w piłce ręcznej. I może zacznijmy od tego, od podsumowania przygotowań. Jak ocenia pan przygotowania do sezonu?
Przygotowania, które odbywaliśmy od 16 sierpnia, przebiegły zgodnie z planem i zrobiliśmy to tak, jak mogliśmy, ze względów organizacyjnych, dlatego że część zawodników pracuje, część jeszcze się uczy, w związku z tym pewne rzeczy musieliśmy robić pod tym kątem, dlatego trenowaliśmy tylko raz dziennie, rozegraliśmy tylko 4 sparingi, ponieważ ograniczały nas te możliwości właśnie czasowe i organizacyjne. Gdybyśmy mogli, to zapewne trenowalibyśmy więcej, ale życie i tego typu sport, jaki my uprawiamy, w zasadzie amatorski, no nie pozwala nam na większą intensywność, na większą ilość treningów i to, co założyliśmy, zrobiliśmy, natomiast no widać, że brakuje nam jednak gier. Po ostatnim sparingu z Unią Tarnów, który przegraliśmy, no widać, że to obycie boiskowe jednak troszkę uciekło po tym okresie przerwy od maja, ale mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie ono coraz lepsze.
Wspomniał pan o sparingach. Czy w trakcie nich przyszli do drużyny nowi zawodnicy? Jeżeli tak, to jacy? A którzy odeszli i też jacy? I którzy ci zawodnicy, którzy przyszli, na jakie pozycje i czego pan od nich oczekuje w tym nowym sezonie?
Jeżeli chodzi o zawodników, no na pewno stratą olbrzymią dla naszego zespołu jest odejście Sylwestra Wali, który ze względów rodzinnych zmienił miejsce zamieszkania i przeniósł się do Bytomia i tam będzie grał w tamtejszym zespole, bo jednak był to zawodnik leworęczny, bardzo nam potrzebny, bardzo dobrze z Filipem Pachem się uzupełniali na tej pozycji prawoskrzydłowego. I to jest strata dość poważna. Nie mamy w tej chwili osoby, która by tą pozycję uzupełniła. Jeżeli chodzi natomiast o zawodników, którzy doszli do naszego zespołu, są to dwaj zawodnicy z Mielca, juniorzy, którzy skończyli wiek juniora, rozgrywający Adrian Najuch i Maciej Grzyb, obrotowy i skrzydłowy. Takie pozycje on zajmuje, na takich pozycjach występuje. Dodatkowo doszedł obrotowy Jakub Spieszny, również skończył wiek juniora z Kusego Kraków. Doszedł do nas również, a właściwie powrócił, można powiedzieć, Łukasz Gicala, który ukończył studia w Warszawie i po W tym okresie pięcioletnim wrócił do Bochni, no i będzie starał się nam pomóc jako rozgrywający. I to właściwie są te osoby, które do naszego zespołu doszły. Pozostali zawodnicy to są ci, którzy występowali w poprzednim sezonie.
Od nowego sezonu wchodzi przepis o tak zwanym użyczeniu zawodnika do 21 roku życia. Czy też jest brana taka opcja pod uwagę?
Tak, jest brana taka opcja pod uwagę, jeżeli chodzi o użyczenie i właściwie można powiedzieć, że już załatwiliśmy takiego zawodnika. Jest to zawodnik Kusego Kraków, Malinowski. Malinowski. Będzie on uzupełnieniem zespołu, dlatego że jest to jeszcze junior, ale być może w niektórych spotkaniach będzie miał szansę występu w naszym zespole.
W poprzednim sezonie pańska drużyna zajęła 8. miejsce. A jakie są cele na ten sezon?
Absolutnie chcielibyśmy zająć miejsce lepsze. I cel postawiony przed naszym zespołem jest zajęcie miejsca w pierwszej połowie tabeli. Myślę tutaj o czwartym, piątym miejscu. Byłoby to na pewno duże osiągnięcie dla naszego zespołu. Dlaczego? Dlatego, że jak do tej pory przez ostatnie lata obserwowałem, równanie tego poziomu było generalnie w dół. Poziom się obniżał tej drugiej ligi i nie tylko. W tej chwili z tego, co mam informację, to zespoły wzmocniły się znacznie w naszej grupie i prawdopodobnie poziom sportowy tych zespołów wzrósł. Mam tu na myśli zespół Ostrowca, mam tu na myśli zespół Chrzanowa, mam tu na myśli zespoły śląskie, gdzie te kadry się poszerzyły i wzmocniły. Dlatego o to miejsce, o którym mówiliśmy tutaj, w pierwszej połowie tabeli będzie niezwykle trudno i naprawdę każdy mecz będzie dla nas bardzo trudną przeprawą i zdobycie każdego punktu będzie niezwykle cenne. Mimo że mamy to doświadczenie już jednego roku występu w tym składzie w drugiej lidze, no to tutaj jednak inne sprawy również będą decydowały. Myślę tutaj szczególnie o warunkach fizycznych, jak spotkaliśmy się z zespołem z Chrzanowa, gdzie kilku chłopaków miało ponad 1,90 m wzrostu. Podobna sytuacja występuje w zespole z Ostrowca. Podobne sytuacje mają miejsce w Grunwaldzie, w Zagłębiu Sosnowiec. No to czeka nas bardzo trudne zadanie. Zakładaliśmy, że to będzie łatwiejsza sprawa, ale teraz obserwując to wszystko, nie będzie to łatwiejsze, tylko będzie znacznie trudniej jak w zeszłym sezonie.
Czyli cel na ten sezon miejsce w górnej połowie tabeli. A co może pan powiedzieć?
Znaczy, no miejsce w pierwszej połowie tabeli, tak, chcielibyśmy to osiągnąć i taki jest nasz cel. Czy nam się to uda? Trudno powiedzieć, bo życie nas może zweryfikować bardzo mocno.
A w sobotę pierwszy mecz. Co może pan powiedzieć o drużynie przeciwnej?
No patrząc z perspektywy poprzedniego sezonu, Był to zespół o podobnych umiejętnościach sportowych jak my. Natomiast wiem, że ten zespół wzmocnił się zawodnikami z Vive Kielce, byłymi juniorami, którzy rywalizowali z nami w poprzednim sezonie. Wiem, że miało tam dojść dwóch zawodników z Końskich, mieli tam dojść zawodnicy z Sandomierza. Jaki jest wynik tych zmian kadrowych, tego nie wiem. Okaże się to w sobotę. Natomiast nie będzie to na pewno przeciwnik łatwiejszy i słabszy, jak był w poprzednim sezonie, wręcz przeciwnie, będzie to zespół na pewno mocniejszy.